Już idę, tato! A, e, kto cię tu wpuścił?
Przepraszam.
Nie mam drobnych, to odrażające. Idź sobie.
Przepraszam, to chyba należy do pana Ronalda Coplanda. Na dowodzie jest podany ten adres. Zna go pani?
To mój ojciec. Sama mu to oddam. Dziękuję.
Przepraszam, czy ma pani może coś do jedzenia? Nie dla mnie, tylko dla niej.
A, a co to? Ja, ja nie wspieram bezdomnych. Ojciec zaraz tu będzie, jak was zobaczy.
Hej, skarbie. Co się dzieje? Cześć, mam na imię Ronald.
Nate.
Nate, miło cię poznać. Więc Nate, co tu robisz? Potrzebujesz czegoś?
Ja tylko znalazłem pański portfel i chciałem go zwrócić.
Wow, ratujesz mi życie. Wielkie dzięki. Szukałem go cały dzień. Już miałem blokować wszystkie karty kredytowe. Dasz wiarę?
Pewnie sam ci go ukradł, mówię ci. Lepiej przelicz kasę.
Sandra, wszystko się zgadza. Skarbie, przestań oceniać ludzi po pozorach. Może zjecie z nami obiad, ha? Będzie nam miło. Co wy na to?
Tato, żartujesz?
Wchodźcie, proszę. No dalej, dalej. Czujcie się jak w domu. Łazienka jest po lewej stronie. Zapraszam. Wejdźcie, proszę, usiądźcie. Proszę. Nate, może usiądziesz na tym miejscu?
E, chwileczkę, poczekaj.
Co robisz? Sandra, co ty...
Już.
Ja tu usiądę, Nate. Usiądź proszę koło mnie, a ty zajmij moje miejsce.
Chyba powinniśmy zadzwonić po firmę sprzątającą.
<laughs> O, Nate, Sandra ma obsesję na punkcie czystości.
Tato, nie.
Co to jest? Co ty wyprawiasz?
Mamy tylko dwa talerze.
O, mam doskonały pomysł. Weźmy ten serwis, który kupiłem ci na urodziny, ha? Spodoba się gościom.
No tak, jak mogłam zapomnieć?
Pomogę.
Zabieraj te brudne łapy i siadaj.
Chciałem tylko...
Siadaj! No już!
Sandra!
Proszę.
Ach, dziękuję. O, wygląda pysznie.
Dzięki.
Później to wszystko spalę.
Drodzy gospodarze, czy zgodzicie się, żebym odmówił krótką modlitwę?
Tak, tak, oczywiście. Śmiało, proszę.
Będziesz dziękował za biedne życie?
Nie wiemy, co czeka nas za rogiem, ale wierzę, że dobro potrafi rozjaśniać ciemności.
O, jak słodko.
Nate, może opowiesz nam coś o sobie?
Jak sami widzicie, ja i moja córka przechodzimy aktualnie ciężki okres w życiu.
Mm, co ty nie powiesz?
Ale nie zawsze tak to wyglądało. Nie, miałem dobrą pracę, nieźle zarabiałem. Mieszkaliśmy w dużym domu.
Zrobionym z kartonu.
Emily chodziła do szkoły. Nie przypuszczałem, że możemy znaleźć się w takiej sytuacji.
Co dalej? Stałeś się leniem? Wyszedłeś na spacer i zostałeś?
Sandra!
Żona zostawiła cię dla bogacza i nie mogłeś sobie znaleźć miejsca?
Sandra!
Mój ojciec na pewno nigdy by się tak nie stoczył.
Wystarczy, zamknij się! Rozumiesz? Mylisz się, to może spotkać każdego. Nate, przepraszam. Ja naprawdę przepraszam za zachowanie córki. To nie jej wina, ale moja. Gdy była mała, dużo pracowałem i... zdecydowanie nie byłem najlepszym ojcem. Kiedy matka Sandry umarła...
Tato.
Kiedy umarła jej matka, znaleźliśmy się w takiej samej sytuacji jak wy. Tak jest. Zatraciłem się w rozpaczy. Byłem na dnie. Straciłem pracę, potem dom i przyjaciół. Zostałem z niczym i wylądowałem na ulicy. Z malutkim dzieckiem. Pamiętasz, kochanie, jak kiedyś wybraliśmy się na kemping?
Tak.
A pamiętasz, jak wymyślałem te wszystkie historie o tym, dlaczego nie możemy wrócić do domu? Byliśmy łowcami skarbów albo piratami, bo nie mieliśmy dokąd pójść.
Byliśmy bezdomni.
Byliśmy bezdomni, skarbie.
Tato, jak, jak wtedy...
Jak udało nam się stanąć na nogi? Bo spotkaliśmy na swojej drodze ludzi, którzy nam pomogli. Pamiętam dzień, kiedy spaliśmy na ulicy, był straszny mróz i pojawił się pewien człowiek. Podszedł do nas i Zabrał nas na obiad. Zaprosił nas do siebie i zaproponował mi pracę. Wyobrażasz sobie? Tak po prostu. Dał mi pracę i odmienił nasze życie. Całkowicie. Więc kiedy zobaczyłem dziś Nate'a i jego córkę, poczułem, że już pora spłacić swój dług. On ma rację. Zgadzam się z tym, że nigdy nie wiemy, co czeka za rogiem. Nigdy. A dobroć i życzliwość mogą pomóc nam odbić się od dna. Każdego. Więc Nate,
Ta?
posłuchaj. Chciałbyś dla mnie pracować? Szukam dobrego kierowcy, kogoś zaufanego.
No jasne. To znaczy tak, oczywiście. Prze przepraszam, wszedłem panu w słowo. Tak.
W porządku, nie szkodzi. Mogę też zapewnić wam tymczasowe lokum. Będziecie mogli w nim mieszkać, dopóki nie staniecie na nogi.
Dziękuję. Naprawdę, jestem bardzo wdzięczny. Nie zawiodę pana.
Jestem tego pewien.
Dziękuję.
Naprawdę. Skarbie, w porządku?
W porządku, tak. Ja przepraszam was za to wszystko. Byłam okropna dla ciebie i dla Emily. Wybaczcie mi.
Nic się nie stało. W porządku, nie ma problemu.
Zaparzę herbatę. Dziękuję, tato.
Nie ma za co.